Skoro mieliśmy teorię, z jakiego powodu epidemia się w ogóle zaczęła, to czemu nie zrobić teorii, jak się może skończyć? Hej, cześć, siemano, ja jestem Anorek i witam was bardzo serdecznie w filmie pod tytułem Jak może skończyć się The Walking Dead. Ostatni odcinek przypadł wam do gustu, widać to po statystykach, ale nie zatrzymujemy się, jestem pewien jak zawsze, że potraficie więcej, także w tym momencie, jeśli ktoś nie dał lajka ani suba, a podoba mi się materiał, to zachęcam bardzo serdecznie, dla was to jedno kliknięcie da mi to mega zastrzyk motywacji, dziękuję bardzo. Ale teraz skupmy się na meritum całego odcinka, a mianowicie na spekulacjach, jak może skończyć się epidemia w The Walking Dead, a tym samym serial i gra. Zacznijmy od najmniej prawdopodobnej teorii, która często pojawiała się w komentarzach, ale to jednak teoria, mianowicie wszystko, cała epidemia dzieje się w głowie Ricka oraz Clementine. I teraz wyobrażam sobie wasze zdziwienie, ale taka może być poniekąd prawda i tutaj mam kilka argumentów na ten temat. W serialu Rick został postrzelony i trafił do szpitala ze śpiączką w krytycznym stanie, także możliwe jest to, że nie obudził się tak po prostu, tylko właśnie wszystko to mu się śniło. A co z Clementine? Clementine podobno miała strasznie bujną wyobraźnię i pisała własne historie, także może twórcy do tego nawiążą. Kolejną teorią często się pojawiającą może być teoria, że wynajdą jakieś lekarstwo przeciwko epidemii. Moim zdaniem ta teoria nie ma szans powodzenia, ale obgadamy sobie ją. Nawet jeśli lekarstwo zostałoby wynalezione, a pewnie nie zostanie, dlatego że technologia została wstrzymana, to nawet jak miało działać? Okej, rozumiem, że lekarstwo mogło być aplikowane żywym osobom, które stanowią znaczną mniejszość w całym świecie opanowanym przez szwendaczy. Mogłoby działać na zasadzie antidotum, czyli na przykład szwendacz cię ugryzie, wstrzykujesz lekarstwo i żyjesz dalej, albo na zasadzie szczepionki, czyli ogólnie teraz jest tak, że każdy, kto umrze, przemienia się, niezależnie od tego, jak umarł, chyba że zniszczy się mózg. I właśnie przez tą szczepionkę mogłoby się tego uniknąć i na przykład ludzie umieraliby naturalnie i by się nie przemieniali. A jak to będzie działało na szwendaczy? Czy na przykład szczepionkę wstrzykniemy w niego, czy rozpylimy, on się magicznie nie zamieni w człowieka, bo jego ciało jest masakrycznie rozłożone i po prostu co najwyżej mógłby umrzeć. Także moim zdaniem ta teoria nie ma sensu istnieć, ale zobaczymy, jak to będzie. I kolejną, ostatnią teorią na ten odcinek jest moim zdaniem teoria najbardziej prawdopodobna, że szwendacze po prostu się rozłożą i nie będą w stanie ani chodzić, ani kompletnie nic robić. Teraz macie na ekranie różnicę między szwendaczem z pierwszego sezonu a siódmego. Ogólnie ciało ludzkie ma to do siebie, że właśnie się rozkłada, a chyba ta choroba epidemii po prostu spowalnia tą przemianę, bo jednak się rozkładają, tylko że wolniej. Także właśnie moim zdaniem szwendacze po prostu się rozłożą, nie będą w stanie chodzić, żerować, ani kompletnie egzystencować i moim zdaniem po prostu zostaną wyniszczeni. Także moi drodzy, to by było na tyle. Piszcie w komentarzach swoje teorie oraz odnośnie się do tej. Pamiętajcie też, że każdy sub i like mega pomaga mi w pozycjonowaniu kanału i mega mnie motywuje. Także dziękuję bardzo, was nic nie kosztuje, mi to mega pomaga. Dziękuję ślicznie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa pa!